Elo, mam na imię Kuba, jestem narkomanem, lekomanem, alkoholikiem i jedzenioholikiem. W wolnym czasie nienawidzę kobiet. Przeczytam Ci teraz moją piątą pracę z odwyku, jaką jest bilans ZYSKÓW i STRAT. I jest to podzielone na zyski i straty zdrowotne, czyli psychiczne i fizyczne, na materialne, moralne oraz relacyjne. Także zaczynamy od pierwszego podpunktu, czyli zdrowotne, psychiczne i fizyczne. Zyski. Używki i kompulsywne objadanie się zapewniały mi komfort oraz ucieczkę od problemów, z którymi nie mogłem sobie poradzić. Często decydowałem się także na wykonywanie treningów pod wpływem stymulantów, aby zmniejszyć efekty uboczne. Przez kompulsywne objadanie się miałem znacznie więcej energii, którą starałem się spożytkować na sesjach treningowych. Było ich więcej i były bardziej intensywne. Branie narkotyków dawało mi wystrzał energii i motywacji, dzięki czemu brałem się pod wpływem za rzeczy, które od dawna odkładałem w czasie, jak na przykład sprzątanie pokoju czy segregacja szafy. Narkotyki zwiększały również moją kreatywność, którą wykorzystywałem szczególnie na pisanie w dzienniku o moich problemach. Szkoda tylko, że na trzeźwo zapominałem o wszystkich moich wnioskach. Straty. Połączenie uzależnienia od jedzenia z uzależnieniem od narkotyków doprowadziło mnie do załamania psychicznego. Od zawsze miałem nienaturalnie duży apetyt, jednak przez całe życie się odchudzałem, aby mieć estetyczną sylwetkę. Kocham jedzenie bardziej niż cokolwiek innego, ale jednocześnie jestem bardzo zakompleksionym człowiekiem, któremu zależy na niskiej wadze i swoim wyglądzie. Paląc marihuanę, jedzenie dawało mi jeszcze więcej przyjemności. Branie stymulantów pozwalało mi się bezwysiłkowo odchudzać, dzięki czemu później mogłem jeszcze więcej jeść. To błędne koło przez pewien czas służyło mi zbyt bardzo, przez co zagalopowałem się z moim uzależnieniem. Doprowadziłem się przez to do stanu, w którym nabawiłem się bulimii, stanów depresyjnych, miałem początki schizofrenii, mam permanentnie złamane serce, mam problemy z zachowaniem uwagi, mam dziury w pamięci, jestem rozchwiany emocjonalnie, jestem bardzo podatny na manipulacje, czuję się samotny i stałem się kilkukrotnie bardziej zakompleksiony i przewrażliwiony. dwa. Materialne. Zyski. Kilka razy w swoim życiu próbowałem dealować narkotyki, aby zarobić. Kupowałem hurtowo większe ilości, jednak w praktyce traciłem na tym więcej niż zyskiwałem. Większa ilość w moim posiadaniu sprawiała, że sam brałem więcej, a tym samym bardziej się uzależniałem. Będąc pod wpływem, częstowałem każdego za darmo i sprzedawałem w niższych cenach niż powinienem. Wmawiałem sobie, że kupuję więcej, aby zarobić, ale w praktyce chciałem mieć po prostu więcej używek przy sobie, ponieważ dawało mi to komfort. Ciężko mi znaleźć jakiekolwiek zyski finansowe związane z narkotykami. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to mój kanał na YouTubie. Filmy, w których opowiadam na bieżąco o moich ćpuńskich historiach, osiągały więcej wyświetleń. Problemem było to, że nowa widownia podpuszczała mnie ciągle do ćpania i opowiadania o mojej telenoweli. Kiedyś wstydziłem się do tego przyznać, lecz teraz czuję się z tym w pełni komfortowo.
Nie mogę tego również potraktować jako zysk, bo odeszła ode mnie duża część widowni, która traktowała mnie jak poważnego i ambitnego człowieka i która kupowała moje produkty. Podsumowując, zysków materialnych brak. Straty. Odkąd mocniej uzależniłem się od stymulantów, wydawałem na nie dobre osiemdziesiąt procent wypłaty. Zamiast skupić się na spłaceniu mojego długu w ciągu jednej czy dwóch wypłat, ciągle wmawiałem sobie, że oddając tak dużo za jednym razem, nie starczy mi na życie. W praktyce przy każdym nawrocie wydawałem średnio tysiąc do tysiąc pięćset złotych i musiałem zwiększać dług, aby mieć na jedzenie. W swoim życiu miałem co najmniej pięć prac, z których zostałem wyrzucony z powodu narkotyków. Ćpałem przez weekend i brałem często L cztery, bo nie byłem w stanie pracować na zjeździe. Ćpałem w pracy, lecz przez niedobór snu byłem totalnie nieogarnięty. Pracodawcy dostawali się do mojego kanału i wyrzucali mnie za historie, które opowiadałem. Gdy kupowałem hurtowo narkotyki, aby je sprzedać, bardzo często przez mój niedobór snu je gubiłem, tracąc masę pieniędzy i doprowadzając się do ostatecznej złości. Im więcej ćpałem, tym większy zjazd. Na zjeździe wydawałem dużo na alkohol, aby poprawić samopoczucie. Gdy byłem pijany, puszczałem mi hamulce i wydawałem kilkaset złotych na jedzenie oraz marihuanę. Gdy wychodziłem ze znajomymi na jedzenie, kupuję zawsze najdroższe danie, lecz ciągle mi mało, więc kupuję kilka posiłków naraz. Ty, nie ukrywam, bo tak to czytam. I z racji, że mam aktualnie problemy z policją, to się zastanawiam, czy ja na pewno to chcę wstawiać na kanał. <laughs> trzy. Moralne. Zyski. Brak. Myślałem nad tym długo i dosłownie nie mogłem nic wymyśleć. Straty. Niewiele razy w moim życiu zdarzały się sytuacje, w których po spożyciu narkotyków nie zrobiłem czegoś, za co było mi strasznie wstyd. Biorąc coś dla znajomych, brałem dla siebie trochę z ich części. Sprzedawałem drożej niż sam brałem, bo chciałem na nich zarobić. Specjalnie kruszyłem narkotyki w środku moich książek, aby zostały tam dla mnie resztki. Gdy koledzy nie patrzyli, chowałem kryształek do kieszeni. Od momentu, kiedy straciłem wszystkie pieniądze, nauczyłem się okradać sklepy. Nawet gdy naprawdę chcę przestać. Za każdym razem wychodzę ze sklepu z batonami lub alkoholem. Kradłem alkohol, aby sprzedać kolegom i mieć na narkotyki lub samemu go wypić. Już w kilku sklepach niedaleko mojego domu mnie przyłapano, przez co mam teraz zakaz wstępu, a plotki na mój temat szybko się rozchodzą. Niekiedy nawet okradam sklepy, aby dać coś kolegom, którzy o to nie prosili. Sam proces kradnięcia mnie uzależnił, mimo że niesamowicie wstydzę się tego zachowania. Bardzo często wchodzę do pokoju mamy lub babci, aby znaleźć pieniądze. Kilka razy je znalazłem, lecz moralność nie pozwoliła mi ich wziąć, jednak czuję, że jestem blisko okradania rodziny, gdyż mój ojciec od zawsze to robi, a ja uzależniam się coraz bardziej. Widząc, jak okropne rzeczy zaczynam robić z powodu uzależnienia, zaczynam się bać, że kiedyś zacznę świadczyć usługi seksualne na dworcu, bo będzie mi już wszystko jedno. Nieraz zabrałem mamie z pokoju leki, które ona sama mi zabrała, lecz nie uznaję tego za kradzież. Cała wieś wie, że jestem narkomanem. Sąsiedzi nieraz widzieli mnie pijanego i przećpanego w rowie, gdy krzyczałem, że nienawidzę mojej matki.
Kiedyś nafaszerowałem się lekami, narkotykami i alkoholem, po czym w drodze do domu straciłem przytomność. Sąsiad zobaczył mnie przywiązanego do bramy od kościoła z nasypanymi kamieniami w kapturze przy głównej ulicy niedaleko mojego domu. Gdy wziął mnie do samochodu, aby mnie odwieźć, zażygałem mu całe sportowe auto. Nie pamiętam nic. <clears throat> Pod wpływem leków rzucałem zapiekankami w ludzi, mówiąc, żeby znali łaskę obrzydliwie bogatego pana. <laughs> Przychodziłem do kościoła pod wpływem. Biłem się z menelami pod wpływem alkoholu, a potem sam częstowałem ich alkoholem na zgodę. Wstawiałem na media społecznościowe filmy, w których jestem cały powykręcany i mówię, jaki jestem naćpany. Narzygałem na buty policjanta, gdy wziął mnie do wozu policyjnego. Mógłbym tak jeszcze długo wymieniać. cztery. Relacyjne. Zyski. Z racji, że zawsze byłem wycofaną, cichą i nieśmiałą osobą, poznanie używek drastycznie ułatwiło mi proces zawierania znajomości i zwiększyło krąg moich znajomych. Poznawałem ciągle ludzi, którzy lubili te same rzeczy co ja, przez co mieliśmy wiele wspólnych tematów do rozmowy. Byłem ciągle zapraszany na imprezy i miałem wrażenie, że wszyscy mnie lubią i doceniają moje poczucie humoru. Straty. Przez to, że tak bardzo wkręciłem się w narkotyki, totalnie odsunąłem się od moich przyjaciół i bliskich znajomych. Każdy z mojej starej ekipy patrzy na mnie jak na zwykłego ćpuna i degenerata. Nikt nie ma do mnie zaufania. Gdy pożyczam od kogoś pieniądze, wszyscy wiedzą, co się święci. Z powodu mojego przerwania abstynencji straciłem długotrwały związek z dziewczyną, która dawała mi wszystko, czego potrzebowałem. Aktualnie mam ogromne problemy z zaufaniem oraz stawianiem własnych granic, ponieważ mój mózg nie działa poprawnie. Z powodu choroby, jaką jest uzależnienie, nie potrafię budować nowych relacji, ani podtrzymywać starych. To tyle. No, tak jak mówiłem, <laughs> po przeczytaniu tego zastanawiam się, czy na pewno powinienem to wstawiać. Bo kilka rzeczy, <laughs> bo powiedziałem kilka rzeczy, które mogą mi mocno zaszkodzić. No ale chuj, chyba się pomyśli o konsekwencjach później, nie? Przecież ja się nigdy nie uczę na własnych błędach. Ucz się, wykorzystuj to i czerp z tego radość. Na razie.